Dzień dobry, dzień dobry, pokój i dobro, siostry i bracia. Dzisiaj swoje imieniny obchodzą Franciszek i Ksawery. Solenizantom życzymy błogosławieństwa Bożego, a Was serdecznie zapraszam do odsłuchania Słowa Bożego. Z Ewangelii. Jezus przyszedł nad jezioro Galilejskie. Wszedł na górę i tam siedział. I przyszły do Niego wielkie tłumy, mając ze sobą chromych, ułomnych, niewidomych, niemych i wielu innych, i położyli ich u nóg Jego, a On ich uzdrowił. Rozważanie. Gdzież jest świat pełen słońca, śmiechu, przyjaźni, beztroski, zdrowia? W Londynie mówią, że to w Nowym Jorku. W Nowym Jorku mówią, że to w Kalifornii. W Kalifornii mówią, że to w Paryżu i w Rzymie. W Rzymie i w Paryżu mówią, że w Londynie. Ale gdzieś jest świat pełen szczęścia. Z Psalmu. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć. Orzeźwia moją duszę. Wiedzie mnie po właściwych ścieżkach przez wzgląd na swą chwałę.